Po lewej stronie mijamy korty tenisowe, a za kortami tenisowymi znajduje się taka ciekawostka. Zaraz Wam pokażę. W sumie, w sumie sam nie wiem, co to jest. Tak myślę, że to stare korty tenisowe. Tu mamy wejście. O, wejście. I proszę ja Was bardzo. Czyżby to były stare korty tenisowe? Stare jak świat. Jeżeli się mylę, możecie napisać w komentarzach, czy to aby na pewno korty tenisowe. No tam na pewno jest ścianka. Można sobie przyjść. Można sobie przyjść samemu pograć. O, elegancko to wygląda. Wydaje mi się, że to są stare korty tenisowe, jeszcze stare, stare. Taka mała ciekawostka dla, e, dla tych, którzy o tym nie wiedzieli. Proszę bardzo, tutaj widoczek na lewo, widoczek na prawo. Ładny murek ciągnący się wzdłuż. I tam są korty tenisowe, nie? Fajne miejsce, można przyjść sobie pograć. Dobra, to nic. To była taka ciekawostka dla tych, którzy o tym miejscu nie wiedzą. Nie wiem, czy to, czy to są korty tenisowe, czy były korty tenisowe, czy, czy to są pierwsze korty, które powstały, dopiero powstały te tutaj. Nie mam pojęcia. To taka ciekawostka. Jeżeli ktoś wie, co to jest, piszcie w komentarzach, co to było. No to co, nic innego nie pozostaje mi, tylko pożegnać się i zaprosić Was na kolejny film.